Witajcie na kanale Julia Maja, z tej strony Julka i dzisiaj Wam pokażę pięć rzeczy, które kupiłam ten, do, do szkoły. Kupiłam takie dwie, takie, tu jest sześć, tu są trzy i tu są trzy ze Sprandi, z C C C. Tu mam piórnik z Martesa, taki mega pojemny, bo ma tu takie coś na ołówki, tu ma na linijki, tu ma na długopisy i tu ma taki pojemnik. Taki plecak z C C C, Reeboka, fajny. Pojemny, bo tu ma takie dwie kieszonki, taką jedną głęboką, tutaj taką małą, tutaj jeszcze taką mniejszą. Buty z Martesa Adasia. W sumie to są korki na W F. Takie fajne. I teraz Wam pokażę, powiem cena ich wszystkich. Jedna, takie, takie skarpety kosztują dwadzieścia pięć złotych. Ta, te dwie, dwadzieścia pięć złotych po trzy, za trzy sztuki i te dwadzieścia pięć złotych za trzy sztuki. Piórnik też dwadzieścia pięć. Plecak sto dziesięć. Buty sto czterdzieści dziewięć. I to w sumie to wszystko.